W dzisiejszym filmie pomogę Ci przejść z gościa, który każdego dnia budzi się niewyspany, budzi się taki zmęczony, ma jakąś taką mgłę mózgową, nie jest w stanie myśleć, do gościa, który budzi się każdego dnia energetycznie, wstaje bardzo szybko ze swojego łóżka i jest gotowy, żeby podbić swój dzień. Jeśli jesteś tutaj nowy, to ja mam na imię Dawit i pomagam ludziom żyć lepszym, szczęśliwszym i bardziej produktywnym życiem, a w dzisiejszym filmie przedstawię Ci moją rutynę snu, która jest oparta na dowodach. No więc pierwszą rzeczą, którą ja robię w mojej rutynie snu, jest oczywiście spanie od ośmiu do dziesięciu godzin. O co chodzi, to jest takie coś jak wydajność snu i co to determinuje, to to ile czasu w łóżku zostało tak jakby przespane. I co musisz zrozumieć, to to, że czas w łóżku to nie czas snu. Gdy powiedzmy kładziesz się na osiem godzin, to tak naprawdę zostawiasz osiem godzin do łóżka. To nie tak, że śpisz osiem godzin. Bo pomyśl sobie, przez jaki proces twoje ciało musi przejść, zanim zaśniesz, zajmuje ci to dłużej niż ci się wydaje. I tak naprawdę masz około sześć, sześć i pół, może siedem godzin snu. Więc żeby dostać tak naprawdę osiem godzin snu przy osiemdziesięcioprocentowej wydajności snu, musisz dać dziesięć godzin do łóżka. Aktualnie ja te, za tym nie podążam, ale chodzi o to, że to ma, myślę, korzyści na całe twoje życie, bo pamiętam, że w pewnym momencie miałem okropny sen, dosłownie miałem jakieś trzydzieści procent tej wydajności, naprawdę miałem tragiczny sen. To pamiętam, że chciałem strasznie mocno poprawić swój sen i zacząłem właśnie więcej spać. Zacząłem chodzić jakoś o dwudziestej trzydzieści, dwudziestej pierwszej spać i budziłem się jakoś o szóstej, o piątej, coś takiego. I wtedy właśnie moja wydajność snu się bardzo mocno poprawiła i do dzisiaj jest bardzo, bardzo dobra. Ale musisz zapamiętać, że właśnie osiem godzin w łóżku to nie osiem godzin snu. Drugą rzeczą, którą robię, to chodzę spać i budzę się o tej samej godzinie każdego dnia. I wiadomo, często jest tak, że na przykład nie uda nam się, nie wiem, pójść spać wcześniej albo coś w tym stylu. Zdarza się, spokojnie. Ja też nie jestem idealny i też zdarza mi się na przykład zostać pół godziny dłużej, godzinę dłużej, coś takiego. Ale staraj się tak mniej więcej trzymać się tego swojego planu, który ustawiłeś sobie i zapytaj się, ok, w jakim czasie byłbym w stanie iść spać i budzić się każdego dnia do końca swojego życia. I naprawdę to działa fantastycznie dla, myślę, każdego, bo co się dzieje, to twoje ciało ma taki cały dwudziestoczterogodzinny zegar, który pozwala mu wiedzieć, że w tym czasie jesteśmy obudzeni, w tym czasie jesteśmy senni i tak dalej. Po prostu jest w stanie ci powiedzieć, co się dzieje w jakim czasie. A gdy ty na przykład tak raz idziesz spać o osiemnastej, raz o, nie wiem, dwudziestej czwartej, no to niszczysz ten właśnie ten taki zegar w swoim ciele i twoje ciało nie wie, kiedy ma być chłodne, nie wie, kiedy ma być ciepłe, nie wie, nie wie, nie wie nic po prostu. Po prostu staraj się wstawać o tej samej godzinie każdego dnia i iść spać o tej samej godzinie każdego dnia do końca swojego życia. Trzecią rzeczą, którą jest dostanie światła słonecznego do moich oczu. No wiadomo, od czwartej rano akurat jeszcze nie ma światła słonecznego, ale jeśli budzisz się właśnie o piątej, szóstej teraz, to polecam Ci od razu wyjść na dwór i dostać światło słoneczne do swoich oczu. Co to zrobi, to nastawi te takie inne zegary w Twoim ciele i pozwoli Ci być bardziej obudzonym. Z tego powodu, że światło słoneczne jest bardzo, bardzo, bardzo jasne. Światło słoneczne ma dziesięć tysięcy tych lumenów, czy nie wiem, jaka jest tam jednostka światła.
Ale na przykład taka lampka, którą masz w domu, jest bardzo jasna z tego powodu, że ona ma bardzo takie skondensowane światło, a na niebie jest to rozprowadzone no, na, po całości, więc to nie jest tak, że to cię razi ani nic w tym stylu, bo to jest dosyć normalne to. A taka lampka w domu ma około sześćset do tysiąca, może dwa tysiące tych właśnie lumenów. Ale co ja robię, gdy budzę się właśnie przed wschodem słońca? No to po prostu biorę jakąś lampkę, która ma dużo niebieskiego światła szczególnie i odpalam ją i po prostu daję na swoje oczy jakoś tak do góry. I szczególnie chcesz, żeby te światła były nad twoją głową, z tego powodu, że to tak oszukuje twoje ciało i mówi mu, że, jest, że to jest światło słoneczne. Wiadomo, to nigdy nie, nie zastąpi światła słonecznego, bo ni-, nic nie jest tak jasne jak światło słoneczne, ale w jakiś sposób zaktywuje te takie właśnie systemy w twoim ciele. No ale ktoś pewnie powie, że niebieskie światło jest dla nas złe. No nie do końca. Światło niebieskie jest dla nas dobre w czasach, w których chcemy być obudzeni, ale nie jest dla nas dobre w czasach, w których chcemy spać. I w ogóle żadne światło nie jest dobre dla nas w czasach, gdy chcemy, gdy chcemy spać. W świetle słonecznym jest też mnóstwo niebieskiego światła, więc to nie tak, że ono jest dla nas złe, bo jest dosyć naturalne, ale musisz unikać niebieskiego światła w czasach właśnie, w których chcesz spać. Czwartą rzeczą, którą robię, to zmniejszam temperaturę swojego pokoju. Ale co robię przed snem, to po prostu otwieram swoje okno na oścież, tak pół godziny, może dwadzieścia minut i po prostu redukuję temperaturę swojego pokoju. I co to robi? To naprawdę przygotowuje moje ciało do snu, bo żeby twoje ciało weszło w ten stan snu, temperatura twojego ciała musi zejść o około jeden, dwa, może trzy stopnie. Polecam po prostu otworzyć okno jakieś pół godziny przed snem, albo na przykład, nie wiem, kupić klimatyzację, to też by była bardzo, bardzo dobra opcja. Piątą rzeczą jest to, żebyś słuchał swojego ciała. O co chodzi, to twoje ciało ma pewien chronotyp, za którym podąża do końca tak właściwie jego istnienia. O co chodzi, to twój chronotyp determinuje czas, w którym powinieneś się budzić i czas, w którym powinieneś iść spać. I o co chodzi, to właśnie ten jeden cykl to oznacza dwadzieścia cztery godziny. I o co chodzi, to na początku dnia twoja temperatura ciała idzie w górę, później w środku dnia, jakoś dwanaście godzin po przebudzeniu, czy ile tam, jest na, na tym najwyższym poziomie i później co się dzieje, to ona spada, gdy kładziemy się spać, czyli powiedzmy u mnie to jest około piętnaście godzin, szesnaście godzin po przebudzeniu, czyli około dwanaście godzin wzrasta i później przez cztery godziny spada. I co się dzieje, to naturalnie w czasach, w których właśnie twoje ciało jest zimniejsze i gotowe do snu, zauważysz, że jesteś bardziej zmęczony. Z tego powodu, że w twoim mózgu jest taki kwas, który nazywa się adenozyna. I co adenozyna robi, to sprawia, że właśnie chce ci się spać. I im dłużej nie miałeś snu, tym więcej tej adenozyny się zbuduje. Ale jeśli tw- temperatura twojego ciała jest ciepła, czyli jest na tym poziomie, to zauważysz, że jesteś o wiele bardziej taki obudzony niż tutaj, gdy jest zimniejszo. Nie wiem dokładnie, dlaczego tak to działa, ale <laughs> po prostu tego się dowiedziałem. Ale tak, słuchaj swojego ciała i nie idź spać, dopóki nie będziesz zmęczony. Jeśli na przykład leżysz w łóżku od dwudziestu minut i nie możesz zasnąć, no to posiedź trochę jeszcze, porób coś i później idź spać, gdy będziesz zmęczony, bo myślę, że lepiej jest mieć sen, który faktycznie tak się relaksuje, niż sen, który, do którego faktycznie się zmuszasz. To jest kompletnie bez sensu. I szóstą rzeczą jest to, żebyś sprawił, żeby twój pokój był kompletnie ciemny. Alex Hormozi kiedyś powiedział, że dostajesz dziewięćdziesiąt procent korzyści snu, gdy śpisz po prostu w ciemnym pokoju. Faktycznie, bo spanie w ciemnym pokoju jest chyba najważniejszą rzeczą, jaką możesz zrobić, więc po prostu powłączaj wszystkie światła, zamknij drzwi, nie wiem, na klucz albo coś takiego, zasłoń rolety, spraw, żeby było tutaj faktycznie ciemno w tym pokoju, gdy śpisz, żeby żadne światło cię nie budziło. No więc to by było na tyle. Jeśli ten film ci w jakiś sposób pomógł, możesz zostawić łapkę w górę i suba, żeby to dotarło do większej ilości osób.
A tak swoją drogą, jeśli potrzebujesz pomocy z jakimkolwiek złym nawykiem albo uzależnieniem, to napisz do mnie na Instagramie i pomogę ci z nim kompletnie za darmo. Link do mojego Instagrama znajdziesz w opisie tego filmu.
Najlepszym momentem na zmienienie twojego życia było wczoraj, a drugim najlepszym momentem jest teraz.